Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj kolejna opcja na pyszne pączki. Tym razem tradycyjne, nie za drogie, szybkie do zrobienia. I w tym filmiku pokażę Wam po kolei, jak robić, żeby je zrobić po prostu jakby najszybciej. W półtorej godziny macie ciasto wyrośnięte. Potem robicie te kulki, odczekacie jeszcze z piętnaście dwadzieścia minut i już możecie smażyć. Pokażę Wam, jak smażyć i jak nadziewać po smażeniu, jak lukrować i pączki gotowe, można powiedzieć, dwie godziny, dwie i pół godziny. Naprawdę wszystkie opcje są smaczne. Mam pączki już zrobione z nadzieniem w środku, ale na to trzeba uważać, żeby je usmażyć, żeby Wam się ten, żeby Wam się ta marmolada nie wylała. Pokażę Wam, na co uważać. Można zrobić naprawdę parę błędów i na koniec ten pączek nie będzie taki, jaki powinien być, czy taki, jak u mnie smakuje. Kochani, pączków tak smacznych nie jadłam u nikogo. Naprawdę. Nie to, że się chwalę, dlatego sprawdźcie, zróbcie. Zapraszam. osiemset gramów mąki pszennej czterysta pięć. To może być wrocławska, może być Basia, jakaś do pieczenia, dobra. I z tej mąki dam trzy łyżki do rozczynu. Tutaj mam sto gramów cukru, z tego dam łyżkę do rozczynu i drożdże na osiemset gramów mam osiemdziesiąt gramów drożdży i mam mleko dwieście pięćdziesiąt, z tego również połowę dam do rozczynu. Potrzebuję jeszcze szczypty soli, potrzebuję roztopione masło sto gramów na tą ilość mąki, dwa cukry waniliowe albo jeden cukier waniliowy i jak macie aromat waniliowy, to również będzie fajny smak. I trochę rumu z łyżka dwie. Wszystkie składniki, które Wam tutaj podam, są zawsze pod filmikiem podane. I teraz przejdę do zrobienia sobie tego rozczynu. Trzy łyżki mąki, trzy, cztery. Wtedy Wam już tutaj fajnie wyrośnie i jak pomieszacie to z ciastem, Wam to ciasto również szybciej wyrośnie. To Wam gwarantuję.
Drożdże świeże i proszę sprawdzić zawsze gwarancję, żeby były świeże, to jest bardzo ważne. Na drożdżach, kochani, nie oszczędzajcie, bo dacie jakieś stare i Wam nie wyrośnie. Naprawdę, to jest y, bardzo ważne. Cukier sto gramów i dam również dobrą łyżkę, półtorej. Mieszam i to zalewam połową tego mleka ciepłego. Mam już zagrzane, mleko jest zagrzane i wlewam z połowę tego mleka. Mieszam i odstawiam na dziesięć piętnaście minut. Wymieszane i już można odstawić. I odstawiam do wyrośnięcia. Oczywiście przykryję. I teraz nastawię już to masło, żeby mi się roztopiło. Mam pięć jajek. Do środka daję teraz trzy całe jajka i dwa żółtka. Dodaję cukier waniliowy jeden, tu do środka. Można dać, można dać skroplę olejku waniliowego. Co musimy dać, to jest szczypta soli. Tyle, co Wam się tutaj zmieści. Do drożdżowego ciasta konieczna jest sól, chociaż trochę wtedy da fajny smak. Reszta cukru i mieszamy. Drożdże rosną, a ja teraz ubijam sobie ten cukier z jajkami. Yy, teraz, kiedy drożdże rosną, przesieję sobie mąkę przez sitko. Wam powiem, że jest bardzo ważne, bo wtedy nam bardziej spulchni się to ciasto. Przesiałam mąkę przez sitko, zagrzałam już masło i to sobie czeka, aż mi te drożdże wyrosną. Jajka są utarte z cukrem. Teraz do tego daję z dwie łyżki rumu. Jak nie macie, to dajcie jakiś inny alkohol. Do tego wlewam resztę mleka. Teraz do tego dodaję te wyrośnięte czy podrośnięte drożdże. Zobaczcie, jak dużo. Mieszam.
I teraz do tego dodaję mąkę. Po trochę mieszam i dosypuję. I z tego zostawiam z pięćdziesiąt gramów na podsypanie. Możliwe, że będzie Wam się ciasto kleiło, to możecie sobie podsypać mąką. Nie ma problemu. Nie może być za rzadkie, bo nieraz jajka są większe i wtedy będzie Wam trochę jakby rzadsze to ciasto. A więc, kochani, robimy praktycznie za każdym razem bardzo podobnie. Łączę teraz te wszystkie składniki. Tak wyglądają połączone. I dopiero teraz na koniec wlewam to roztopione masło i wyrabiam. Patrzę, czy masło nie jest za gorące, bo ono też nie może być gorące. Wlewam już po troszeczkę. Odstawiam. I już teraz mieszam to masło razem z tą całością. I teraz od tego momentu, kochani, około dziesięć minut musimy to wszystko dobrze mieszać, wyrabiać. I zobaczcie, mija dziesięć minut, ciasto już jest wyrobione. Tak powinno wyglądać. Gdyby Wam się wydawało, że ono jest bardzo takie gęste w czasie wyrabiania, dołóżcie z dwie, trzy łyżki mleka, nie ma problemu. Teraz podsypuję troszeczkę mąką, a więc tu w środku jest siedemset pięćdziesiąt. pięćdziesiąt poszło teraz na podsypywanie, czy zostawiłam? pięćdziesiąt zostawiłam na podsypywanie. I teraz obtoczę to jeszcze w mące i odstawiam na około półtorej godziny. Później wejdę, zrobię te pączki i odstawiam teraz do wyrośnięcia w ciepłym miejscu. I teraz przejdę, pokażę Wam, jak zrobić ten lukier na pączki. Możemy zrobić taki rzadszy, tylko będziemy moczyć w nim pączki. Wtedy będą szkliste. Możemy tylko popudrować. Możemy zrobić taki gęsty lukier i to Wam teraz pokażę. Biorę sto dwadzieścia pięć gramów cukru pudru. Do tego Wyciskam z dwie, trzy łyżki cytryny i z łyżkę wody przygotowanej najlepiej. I zobaczymy, jak będzie wyglądał. Wtedy po upieczeniu nadziewamy marmoladą, obtaczamy i już mamy gotowy. Możemy dolać troszeczkę więcej wody z łyżkę, czy dwie nawet. I ten lukier będzie po prostu rzadszy. Bierzemy coś takiego do śmietany, do tortów i taką przystawkę z tym tutaj czubkiem. Nakładacie tutaj marmoladę, wyciskacie i wtedy widzicie, ile Wam wchodzi tej marmolady do środka. Dla mnie to jest jakby zastępcze, ale bardzo fajne, bo widzę, ile marmolady wchodzi do środka. Ciasto jest już zrobione, gotowe, wyrośnięte. Podsypuję mąką i wykładam już na stolnicę. Zobaczcie, jak ono wygląda. Można powiedzieć, jak puch. I będę wałkowała. Biorę na drugą stronę. Rozciągam tak. Formuję na taki kwadrat, około centymetra. Podsypię troszeczkę mąką. Możemy również położyć na ściereczkę. Wtedy się nie będzie kleiło. I możemy już wycinać. I tutaj mam marmoladę. Pokażę Wam, jak zrobić takiego pączka właśnie nadziewanego przed smażeniem. Przed smażeniem, jeżeli nie macie nic do, do nadziewania jakby po upieczeniu. Nakładacie, sklejacie, podobnie jak pierogi można powiedzieć. Z jednej strony zlepiacie i zlepiacie to z drugiej strony. To jest taki jakby sposób, można powiedzieć, niewygodny do smażenia. Poza tym wszystko dobrze.
Możemy wtoczyć troszeczkę mąki i tą stroną jakby lepioną kładziemy na spód i mamy, i mamy już pączka. I mamy już pączka. Możemy zrobić również z mniejszej średnicy trochę, czyli szklanka wchodzi w szklankę, a tą resztę na nowo jakby zagniatam i robię nowego pączka, taką kulkę, obtoczę w mące i odstawiam i ona sobie wyrośnie. Ja sobie przykryję to i z piętnaście minut jeszcze podrosną i mogę już je smażyć. Przygotuję sobie teraz olej, około zero przecinek siedem litra. Na tą ilość można wlać litr. Pączki podrosły i tak wyglądają właśnie te pączki. I te zaczynam smażyć jako pierwsze i to jest ten pączek nadziany. Ja mam termometr, dlatego Wam zawsze mówię, kupcie, warto kupić, ponieważ smażenie pączków to jest ta ostatnia jakby faza robienia pączków i jest bardzo ważna, żeby je nie spalić i nie wrzucić na za gorący olej. On musi mieć temperaturę około sto sześćdziesiąt stopni, sto sześćdziesiąt pięć. I ja teraz już biorę sobie i wkładam. Ja mam mniejsze pączki, pięć pączków starczy. Ja w pierwszej minucie robię tak, że pozwalam tym, temu ciastu wyrosnąć, tym pączkom pozwalam jakby wyrosnąć z minutę. Z około pięć minut razem z jednej i z drugiej strony można dwa razy obrócić. Już fajnie się przez tą minutę one upiekły. Smaży mi się pięć minut. Pączki są z obu stron ładnie usmażone. I już wyciągam. Teraz takiego pączka, ciepłego jeszcze, nadziewam marmoladą. To znaczy wbijam się w niego i puszczam marmoladę.
A teraz już mogę sobie umoczyć w lukrze. Tak nadziewam te wszystkie i obtaczam. Więc tutaj lubią bardzo tylko i wyłącznie w cukrze, a więc można zrobić w samym cukrze kryształ albo w cukrze pudrze. Idzie również, kochani, a więc zależy kto co lubi. Zobaczcie, jakie piękne porosły, duże, że będę musiała tylko cztery chyba.
Tak wyglądają te pączki. Wyszło ich chyba trzydzieści coś. Trzy zjadłam, a więc wszystko jest ok. Zapraszam, kochani.